Ja będę śpiewał dla mojej mafii. Jak chcecie, też słuchajcie. Jak ktoś zna, niech śpiewa, przypominam. Samotna w wieży zamknięta, z głodu przestała już jeść. Między udami, gdzie kiedyś wiatr hulał, rozciąga się pajęcza sieć. Minęło dokładnie lat pięćdziesiąt parę, a może nawet i mniej. I choć się niewielu starało, to żaden nie uwolnił jej.
Pięknie.
Ktoś tam robi piękny przerywnik. Dobra, jedziemy z drugą zwrotką. Wierzy głęboko, że zobaczy w wieży tego, o którym wciąż śni. Wierzę się rzuci na niego jak zwierzę, gdy ten przerwie pajęczą nić. Dziwne stękanie się nagle rozlega, czyżby to ktoś wspinał się? Przez okno księżniczka dostrzega. To był koń na białym rycerzu, na białym rycerzu był koń. To był koń na białym rycerzu, na białym rycerzu był koń. To był koń na białym rycerzu, na białym rycerzu był koń. To był koń na białym rycerzu, na białym rycerzu był koń. Adaś, dzięki bardzo.
Adasiu, chodź tu do mnie.